Czy wiesz, że tysiące polskich emerytów właśnie teraz mogą stracić nawet kilkaset złotych miesięcznie? A może zyskać więcej niż się spodziewali? Tak, dobrze słyszysz. To, co wydarzyło się w ostatnich dniach w ZUS, zmienia wszystko. Jeśli masz więcej niż 40 lat, jeśli planujesz emeryturę albo już ją pobierasz, musisz to usłyszeć. Bo decyzje, które podejmiesz w najbliższych tygodniach, mogą zadecydować o twojej przyszłości finansowej na kolejne lata. Witaj. Dzisiaj opowiem ci o czymś, o czym większość seniorów jeszcze nie wie. O zmianie, która nadchodzi szybciej niż myślisz. I nie, to nie jest kolejna zapowiedź waloryzacji, którą wszyscy znamy. To coś zupełnie innego. Coś, co może dotknąć cię osobiście. Niezależnie od tego, czy jesteś na emeryturze od dawna, czy dopiero za kilka lat planujesz zakończyć pracę zawodową. Zacznijmy od początku. Wyobraź sobie panią Marię, 72 lata, emerytka od 8 lat. Co miesiąc otrzymuje 2200 zł na konto. Nie jest to wielka kwota, ale wystarcza. Na rachunki, leki, czasem coś dla wnuków. Maria nauczyła się planować budżet co do złotówki, ale pewnego listopadowego ranka, kiedy jak zwykle sprawdziła swoje konto bankowe, zobaczyła coś, czego się nie spodziewała. Kwota była inna, niższa, 180 zł. Co się stało? Czy to pomyłka? Czy ktoś zabrał jej pieniądze? Maria zadzwoniła do ZUS. Czekała w kolejce telefonicznej ponad godzinę. Kiedy w końcu udało jej się połączyć z konsultantem, usłyszała zdanie, które ją zszokowało. To nie pomyłka, proszę pani, to efekt nowych przepisów. I tutaj zaczyna się prawdziwa historia, bo to, co spotkało panią Marię, może spotkać także ciebie, albo kogoś, kogo znasz, kogoś bliskiego. I dlatego musisz wiedzieć, co się dzieje. W ostatnich tygodniach, dokładnie od 9 listopada, ZUS wprowadził w życie nowe zasady przeliczania niektórych świadczeń emerytalnych. Nie dotyczy to wszystkich, ale dotyczy konkretnej grupy osób. I jeśli należysz do tej grupy, może to oznaczać dużą zmianę w twoim portfelu. Albo na plus, albo na minus. Ale zanim powiem ci, kogo to dotyczy, chcę, żebyś zrozumiał cały kontekst. Bo media o tym nie mówią. Większość emerytów o tym nie wie, a to naprawdę ważne. Od lat słyszymy o waloryzacji emerytur, o marcowych podwyżkach, o 13 i 14 emeryturze. To wszystko prawda. Te świadczenia nadal są wypłacane, ale równolegle po cichu ZUS wprowadza zmiany w systemie przeliczania kapitału początkowego.
Co to znaczy? Kapitał początkowy to wartość Twoich składek zebranych do końca 1999 roku. To ważna kwota, bo od niej zależy wysokość Twojej emerytury. I właśnie ten kapitał, dla niektórych osób, został teraz przeliczony na nowo. Dlaczego? Bo ZUS odkrył, że przez ostatnie lata część świadczeń była naliczana według starych, nieaktualnych danych. Niektórzy emeryci dostawali za dużo, inni za mało. I teraz system to koryguje automatycznie, czyli co to oznacza dla ciebie? Jeśli przeszedłeś na emeryturę po 2014 roku i jeśli twoja emerytura była liczona na podstawie kapitału początkowego, istnieje szansa, że twoja wypłata może się zmienić. Może wzrosnąć o 50, 100, a nawet 200 zł miesięcznie, a może spaść. To zależy od twojej historii składkowej. Brzmi skomplikowanie? Spokojnie. Wyjaśnię to krok po kroku. Wyobraź sobie, że twoja emerytura to dom. Dom zbudowany z cegieł. Każda cegła to składka, którą wpłaciłeś do ZUS przez lata pracy. Im więcej cegieł, tym wyższy dom, czyli wyższa emerytura. Ale co się stanie, jeśli ktoś źle policzył liczbę cegieł albo użył złej instrukcji do budowy? Wtedy dom jest albo za niski, albo za wysoki. I teraz ZUS poprawia te błędy, przeliczy cegły na nowo i sprawdza, czy dom stoi prawidłowo. Dla pani Marii, o której mówiłem na początku, okazało się, że jej dom był za wysoki. Dlatego jej świadczenie zostało obniżone. Ale dla pana Andrzeja, 70-letniego emeryta z Krakowa, sytuacja była odwrotna. On przez 8 lat dostawał za mało. I teraz, po przeliczeniu, jego emerytura wzrosła o 140 zł miesięcznie. Co więcej, ZUS wypłacił mu wyrównanie za ostatnie 3 lata, ponad 5000 zł na konto, jednorazowo. I teraz pojawia się pytanie, które pewnie sobie zadajesz. Jak sprawdzić, czy to dotyczy mnie? Po pierwsze, musisz wiedzieć, kiedy przeszedłeś na emeryturę. Jeśli było to przed 2010 rokiem, prawdopodobnie ta zmiana cię nie dotyczy. Ale jeśli przeszedłeś na emeryturę między 2010 a 2023 rokiem, powinieneś to sprawdzić. Po drugie, zastanów się, czy masz długi staż pracy sprzed 2000 roku. Jeśli tak, to właśnie twój kapitał początkowy może być teraz przeliczany i to może oznaczać zmianę w wypłacie. Po trzecie, sprawdź swoje ostatnie przelewy z ZUS. Jeśli nagle widzisz inną kwotę niż zwykle, bez żadnego wcześniejszego powiadomienia, to znak, że coś się zmieniło i powinieneś zadzwonić do ZUS albo odwiedzić najbliższą placówkę. Ale uwaga, tutaj pojawia się dramat, o którym chcę ci powiedzieć, bo choć zmiany weszły w życie 9 listopada, to ZUS nie wysłał żadnych oficjalnych powiadomień do wszystkich emerytów.
Żadnych listów, żadnych SMS-ów. Wiele osób dowiedziało się o zmianie dopiero wtedy, gdy zobaczyło inną kwotę na koncie. I to właśnie wywołało panikę. Seniorzy dzwonili do ZUS, czekali godzinami w kolejkach, próbowali zrozumieć, co się stało. Niektórzy myśleli, że to oszustwo. Inni, że ktoś ukradł ich pieniądze i teraz zaskoczenie. Okazuje się, że ta zmiana wcale nie była planowana jako nagła. ZUS tłumaczy, że to efekt wieloletnich prac naprawczych, które miały poprawić system. Ale komunikacja? Katastrofa. Tysiące emerytów w stresie, bo nikt im nie powiedział, co się dzieje. I to jest główny problem tej całej sytuacji. Ale, i tutaj jest dobra wiadomość, jest sposób, żeby to naprawić. Jeśli jesteś jedną z tych osób, których dotknęła ta zmiana, masz prawo do odwołania. Możesz złożyć wniosek do ZUS o ponowne przeliczenie twojej emerytury. Możesz poprosić o szczegółowe wyjaśnienie, dlaczego twoje świadczenie zostało zmienione. I jeśli uznasz, że ZUS popełnił błąd, możesz to zaskarżyć. Masz na to 60 dni od momentu, gdy dowiedziałeś się o zmianie. Co więcej, jeśli okaże się, że ZUS przez lata wypłacał ci za mało, możesz dostać wyrównanie. Tak jak pan Andrzej, który dostał 5000 złotych za 3 lata niedopłat. To nie są małe pieniądze, to realna pomoc, która może zmienić twoją sytuację finansową. Ale jest też druga strona medalu. Jeśli ZUS stwierdzi, że przez lata dostawałeś za dużo, teoretycznie może zażądać zwrotu. Ale, i to ważne, w większości przypadków ZUS nie wymaga zwrotu nadpłat, jeśli minęło więcej niż 3 lata. To oznacza, że jeśli, jak pani Maria, przez 8 lat dostawałeś wyższe świadczenie, a teraz zostało obniżone, nie musisz oddawać tych pieniędzy. Twoja emerytura po prostu od teraz będzie niższa. Ale to, co już dostałeś, zostaje przy tobie. I tutaj pojawia się kluczowa kwestia, co robić dalej. Jeśli twoja emerytura się zmieniła, nie panikuj. Zadzwoń do ZUS, zapytaj o szczegóły, poproś o pisemne wyjaśnienie. To twoje prawo. Każdy emeryt ma prawo wiedzieć, dlaczego jego świadczenie zostało zmienione i na jakiej podstawie. ZUS musi ci to wytłumaczyć, jasno i zrozumiale. Jeśli masz trudności z kontaktem telefonicznym, idź osobiście do placówki ZUS. Tak, wiem, że kolejki są długie, ale to naprawdę ważne. Nie zostawiaj tego na później, bo im dłużej czekasz, tym trudniej będzie to wyjaśnić. A jeśli nie masz pewności, czy ta zmiana cię dotyczy, też warto sprawdzić. Zadzwoń do ZUS i zapytaj wprost, czy moja emerytura została przeliczona w ramach nowych zasad kapitału początkowego. Konsultant sprawdzi twoją sprawę i ci odpowie. Podsumujmy. Od 9 listopada ZUS wprowadził nowe przeliczenia kapitału początkowego. Dotyczy to osób, które przeszły na emeryturę po 2010 roku i mają długi staż pracy sprzed 2000 roku.
Niektórzy emeryci dostaną więcej pieniędzy, inni mniej, ale wszyscy mają prawo do wyjaśnień i odwołania. 60 dni na reakcję. Pamiętaj tę datę. I pamiętaj też o tym. Nie jesteś sam. Tysiące polskich emerytów przechodzą teraz przez tę samą sytuację. To nie twoja wina. To system, który wymaga naprawy. I choć komunikacja ze strony ZUS była kiepska, to nie oznacza, że nie możesz walczyć o swoje prawa. Bo twoja emerytura to nie tylko liczby na koncie, twoje lata pracy, twoje składki, twoje zdrowie, które zostawiłeś w fabryce, w urzędzie, w szkole, w szpitalu. To należy ci się i nikt nie ma prawa zabrać ci tego bez jasnego wytłumaczenia. Więc jeśli ta historia cię dotknęła, działaj, sprawdzaj, pytaj i nie daj się zniechęcić. A jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi zmianami w ZUS, z nowymi przepisami, dodatkami, waloryzacjami, zostań z nami. Subskrybuj nasz kanał, bo takich informacji, które naprawdę mają znaczenie dla twojego portfela, nie usłyszysz w telewizji. My mówimy o tym, co ważne dla ciebie, dla twoich bliskich, dla wszystkich, którzy zasłużyli na godną emeryturę. Dziękuję, że byłeś ze mną. Do zobaczenia w następnym filmie i pamiętaj, twoje zdrowie i twoje pieniądze są najważniejsze. Dbaj o nie.